Dzień dobry, witam was serdecznie, ja nazywam się Emil, jesteście na moim kanale, witajcie w Legacy of the Void, to jeszcze jest beta. Po stronie lewej w kolorze niebieskim jest doktor Dario, czyli D N S, czyli T L O, The Little One, jego przeciwnikiem w dniu dzisiejszym natomiast jest D N S, um, server error. <laughs> Dobra, to było suche, aż, aż mi zaschło w gardle. Kolejny mecz już się rozpoczął. I teraz jest pytanie za sto punktów, co kto zagra, aby wygrać tutaj? Mm, ja, ja szczerze powiedziawszy nie bardzo wiem, co mogłem wykombinować w tym Z V P. Do tej pory mieliśmy tylko dwa mirrory w tych kwalifikacjach do DreamHack Roccat Legacy of the Void Championship z pulą nagród pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Pierwszy duży turniej Legacy of the Void. W ogóle chyba pierwszy. No pierwszy tak zwany Major Tournament, a nie Premier Tournament, um, który się odbędzie. dwudziestu czterech graczy będzie brało udział w tym turnieju, ale tylko i wyłącznie ee, tylko i wyłącznie czterech Koreańczyków, ponieważ mamy blokadę, bardzo mocną blokadę regionalną, nie nawet, że gramy kwalifikacje na danym serwerze, nie, nie, że mieszkamy w Europie, mamy na przykład wizę studencką, e, pracowniczą albo inną. Tutaj jest wszystko rozchodzi się o obywatelstwo. Trzeba mieć obywatelstwo danego kraju, e, aby brać w nim, e, aby w tych kwalifikacjach brać udział. Jednym się to podoba, innym się to nie podoba. E, ja osobiście uważam, że największe emocje, powiem szczerze, największe emocje do tej pory, które oglądałem na DreamHacku, to było finały Mana, Dimaga i Bly kontra Nerchio na DreamHackach, jeden po drugim. Nie było tam Koreańczyków, było fajniej, tak bym powiedział, było po prostu fajniej. Poziom gier był niższy, ale byli nasi lokalni bohaterowie. Czytałem <laughs> dzisiaj na Reddicie coś dosyć śmiesznego. Scena koreańska rozmawiała na temat tego, że Koreańczycy chcą się przenosić do W C S-a. Don Regu ostatnio planował coś takiego, zdobyć wizę sportową. I bardzo ciekawy tekst na temat Europejczyków tam e, powiedział jeden właśnie z Koreańczyków, jeżeli chodzi o europejską scenę, że Europejczyków i ogólnie ludzi nie z Korei trzeba traktować niczym pandy. Nie można ich zabić, trzeba mieć ich pod ochroną, mimo że iż w ekosystemie średnio do czegokolwiek się nadają. Więc zostaliśmy nazwani pandami przez Koreańczyków. Fajnie, prawda? Mm, tylko czterech Koreańczyków będzie, jak już powiedziałem. Główna impreza e, odbędzie się dwudziesty szósty, dwudziesty dziewiąty, więc czyżby aż trzy dni grania. W sumie DreamHack Winter zawsze był dłuższy, a w tym czasie widzę Roach Warren ze strony T L O. Jego przeciwnik natomiast ma pierwszego, pierwsze dwa Immortale, a potem może Warprism po tym drugim Immortalu, to byłby dobry pomysł.
I do tego jeszcze Lair. Zastanawiam się, czy zobaczymy większą ilość roachy, czy po prostu jest to zrobione bardziej na zasadzie obronnych. Trzy na razie sztuki. Um, ja wam powiem, jak będzie wyglądało. U. Jak będzie wyglądała cała główna impreza. Bardzo ciekawie. dwudziestu czterech graczy podzielonych na sześć grup i będzie to rozgrywane systemem każdy z każdym, więc ilość gier będzie świetna. Najlepsza trójka z każdej grupy będzie awansowała do półfinałów. Um, I półfinału będą Double Elimination Bracket, więc DreamHack Winter będzie świetny. Ale my tutaj sobie gadu gadu, a Sentry Immortal Push właśnie jedzie sobie tutaj ciuchcia, um, szóstka, Sentry, dwójka Immortali, mamy pierwszego um, Uber Roacha, Uber Karakana, nawet kolejnie pierwszego, a kolejnie trzeciego, jeszcze jeden. No one będą nad wyraz ważne, żeby atakować sentry. Zastanawiam się, czy ten atak D N S ma jakikolwiek sens, jeżeli tu będzie dobry ostrzał z powietrza. Przestawiany spor naprzód. Pierwszy atak idealnie poleciał. Świetnie to zagrał. Tarcza została aktywowana. Pięknie to zrobił T L O i teraz trzeba czekać aż trzydzieści parę sekund, żeby Immortale nie obrywały. Atak z góry poleciał, jeden trafił, kolejne też zaatakowały. Immortale łatwiej będzie się atakowało i niszczyło. To się może udać ta obrona, tylko ważny jest ostrzał z góry. Poszedł Corrosive Bile na, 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 na tutaj. No, sporo obrywa, sporo zostanie zniszczony. Nie, Mothership Core się utrzymał. Eee, są spajny, drony wyciągnięte, no ale nie udało się tego Immortala zniszczyć. On za chwilę będzie znowu gotowy do walki. Ehm, trochę szkoda, bo ta tarcza poleci. Mothership Core zniszczony. Są spajny. Dwie sztuki, jeden Immortal, nie, dwa Immortale cały czas się trzymają, one są tu niebezpieczne. Atak od góry by się przydał. Corrosive Bile leci. Poszło, jejku! Zniszczony, zniszczony Warp Prism, za blisko D N S podszedł, nie zwarpował tych zelotów tak bardzo ważnych dla niego, żeby cokolwiek dalej zrobić. T L O ma lepsze eko, na trzech bazach jedzie. Świetna obrona Niemca, świetna obrona doktor Dario. Ten atak mógł mi się podobać, to było naprawdę dobre. Wykorzystanie creepu na zasadzie wizji. Miał wizję, podszedł Immortale, zaatakował Immortale, mocniej obrywały. Potem Corrosive Bile, żeby zniszczyć Force Fieldy. Później Corrosive Bile, żeby rozwalić Warp Prisma. Mmm, poezja dla mnie. jeden do zera dla T L O.